Na stoisku oficyny wydawniczej Rytm moim gościem jest pan
Robert Koniuszy.
autor wierszowanej książki kucharskiej o jakim tytule?
Kornelka i Adelka gotują. Tytuł nie jest przypadkowy, ponieważ są to moje córki, które były inspiracją do napisania tej książki, ponieważ razem gotujemy. I tak też powstało 20 prostych przepisów, które dzieci same mogą zrobić, ale bawiąc się jednocześnie słowem. Celem tej książki jest to, żeby dzieci spędzały więcej czasu z rodzicami, przede wszystkim na gotowaniu, ponieważ jedzenie łączy ludzi, jest to dobra trampolina do wspólnych dyskusji, ale to też jest bardzo dobra alternatywa dla dzieci, które na przykład nie lubią za bardzo jeść. Kiedy dziecko wspólnie z rodzicami przygotuje na przykład naleśniki czy spaghetti, które jest w tej książce, chętniej sięga po takie danie i z przyjemnością je, a jednocześnie może spędzić czas z rodzicami na wspólnej zabawie oraz na konsumpcji tego, co samo wytworzy.
Czyli poza grzebaniem palcem po ekranie smartfonu jest życie.
Jest życie i myślę, że to życie w kuchni jest bardzo potrzebne, ponieważ no każdy je, każdy konsumuje, a jednocześnie można potraktować to jako dobrą zabawę, czyli książka ma charakter edukacyjny, a jednocześnie ma być tą lekką literaturą rymowaną dla dziecka, gdzie uczy się jednocześnie kultury słowa.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.